Jest jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ja jestem Krzysiek i zapraszam Was na serwis informacyjny P A P M Podcast pięć dni Info. Niedawno w serwisie mówiłem o Ryszardzie Petru i sprawie z jego kandydaturą na senatora z własnym komitetem wyborczym. W poniedziałek były lider Nowoczesnej wyraził zgodę na start z tak zwanego trudnego okręgu w ramach paktu senackiego. Wystartował za sugestią szefa klubu Koalicji Obywatelskiej Borysa Budki. Sąd Apelacyjny w Warszawie zamierza zainteresować się odwołaniem od wyroku w sprawie zabójstwa byłego szefa policji Marka Papały, na mocy którego Igor M., podejrzany o morderstwo, został uniewinniony. Podstawami apelacji jest wątpliwość funkcjonariuszy prokuratury co do prawdziwości zeznań oskarżonego, ponieważ są one niezgodne z dowodami pochodzącymi od świadków zdarzenia. W odpowiedzi na wyrok T S U E o niezgodności z prawem Unii Europejskiej reformy polskiego wymiaru sprawiedliwości z dwa tysiące dziewiętnastego roku, Prokuratura Krajowa oskarżyła Trybunał o łamanie traktatów Unii Europejskiej i naruszanie polskiej hierarchii aktów prawnych. We wtorek prezydent Andrzej Duda uczestniczył w obradach szczytu państw Bukaresztańskiej Dziewiątki, który odbył się w Bratysławie. O jedenastej prezydent przemawiał w ramach inauguracji szczytu, o piętnastej odbyła się konferencja prasowa, a polski prezydent spotkał się z reprezentantami przedsiębiorstw należących do Klubu Polskiego Biznesu oraz ze słowackimi konsulami honorowymi. Muszę wam przyznać, że te zdania są bardzo długie i czasami mi brakowało tchu. To są wszystkie informacje, które przygotowałem na dzisiaj. Dobrej nocy życzę. A za chwilę pierwszy program z serii Komentary. Zapraszam.